Mashle to jak dla mnie parodia Harry'ego Pottera. Można ją czytać bez znajomości książek o Harrym, ale na pewno śmieszniejsza jest, kiedy się je zna. Manga opowiada o chłopaku, który w świecie magii nie ma żadnych mocy. W sumie ma, ale nie są to moce magii, tylko siły mięśni. Chłopak jest nieprzeciętnie silny, dosłownie dziecko Schwarzeneggera i Herkulesa. Nasz główny bohater lubi jeść też ptysie i jest to ważna informacja. Mieszka on sobie spokojnie w lesie ze swym przybranym ojcodziadkiem, nazywam go tak ze względu na jego wiek, i ma nie chodzić do wioski. Szkoda tylko, że ojciec nie wytłumaczył mu do końca, o co chodzi i dlaczego ma tam nie chodzić. Dlatego chłopak udaje się do wioski, aby kupić limitowaną edycję ptysiów. Tam zostaje odkryty jako osoba niemagiczna, ponieważ nie ma znamienia na twarzy. Tak, te kreski, które widzicie na twarzy bohaterów, świadczą o magicznej mocy. Pośpiesznie wraca więc z ptysiami do domu, tam jednak nachodzi ich magiczna policja. Dowiadujemy się, że wszyscy są w tym świecie teraz magiczni, bo niemagiczny plebs został, nazwijmy to ładnie, usunięty. I chłopak ma wybór, albo pójdzie do szkoły magii i zostanie tak zwanym boskim wybrańcem, czyli najlepszym z uczniów, albo no cóż, będzie musiał zniknąć. Chłopak nie ma więc wyboru, decyduje się pójść więc do szkoły. Hogwart, znaczy Akademia, która wygląda jak Hogwart, dyrektor, który wygląda jak Dumbledore. Poznaje tam też wkrótce koleżankę i kolegę, których ja oczywiście w głowie nazywam Ronem i Hermioną. Zaczerpnięć z Harry'ego Pottera jest ogrom, od postaci po grę w Quidditcha. To może wielu czytelnikom przeszkadzać, ale mi przynajmniej na razie to nie przeszkadza, a wręcz się podoba. Spodobała się też ta manga córce, bo ma dosyć absurdalny humor i sporo nawiązań do Harry'ego Pottera. Pamiętajcie jednak, to nie jest manga na poważnie, to parodia. Kreska jest dość prosta, wręcz słaba, ale to tylko podkreśla klimat tej mangi. Jakoś ładna kreska dziwnie by tu wyglądała. Jest to jedna z tych mang, które będę kontynuować z wiosennego festiwalu. Oczywiście może mi się znudzić po jakimś czasie, ale na razie kupuję dalej. Manga ma jedenaście tomów. Nie ma też tutaj kolorowych stron. Mamy za to zabawny obrazek pod obwolutą. Czy polecam? To zależy od waszego poczucia humoru i od tego, czy wielbicie Harry'ego Pottera. Jeśli jesteście wielkimi fanami, możecie odczuwać dyskomfort, bo manga naśmiewa się trochę z Harry'ego Pottera i z magów. Może wam też przeszkadzać pewna odtwórczość, bo wiele postaci czy sytuacji przypomina wam może te z Harry'ego Pottera. Jeśli natomiast lubicie Harry'ego, ale potraficie się też z niego nieco pośmiać i lubicie absurdalny humor plus zabawę konwencją, to możecie spróbować poczytać przygody Pieczary lubiącej ptysie. Pieczara ze względu na jego fryzurkę. A wy znacie tą mangę? Czytaliście? Co o niej sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!